Witam Państwa w programie Gość Tygodnia. Dziś moim Państwa gościem jest ksiądz Mirosław Strożka, proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zgierzu. Dzień dobry.
A dzień dobry, szczęść Boże, bardzo się cieszę, że zostałem na to spotkanie z panią Moniką zaproszony.
E, proszę księdza, pierwszy jezuita, pierwszy papież zza oceanu, pierwszy Argentyńczyk, pierwszy Franciszek. trzynastego marca usłyszeliśmy słowa Habemus Papam, a biskupem Rzymu został Jorge Mario Bergoglio. Niespodzianka dla księdza?
Przyznam się, że ja nie nastawiałem się na konkretnego kardynała, bo wiem, że często są duże zaskoczenia, tak jak było zaskoczenie z wyborem Jana Pawła drugiego. Dopiero trzeba pamiętać, że w ósmym głosowaniu no, więcej pewności było co do kardynała Józefa Ratzingera, bo w czwartym, ale mimo wszystko. No ale ta sytuacja teraz, bardzo kryzysowa i wyjątkowa w Kościele, wymagała jakiegoś zdecydowanego wyboru w innym kierunku niż Europa.
E, proszę księdza, ale e, papież też nie jest młodym człowiekiem, siedemdziesięciosześciolatek. E, czy to będzie krótki też pontyfikat? Kardynałowie się na to nastawiają?
Ja nie wiem, czy to, to należy ten pontyfikat traktować jako przejściowy, bo czasem bywa różnie. No niemniej <laughs> wymogi wieku też mają swoje prawa. No, papież Franciszek ma już skończone siedemdziesiąt sześć lat, bo jest trzydziesty szósty rocznik, więc prawie siedemdziesiąt siedem. A poza tym kilkanaście lat temu przeszedł bardzo poważną operację płuc, ma tylko jedno płuco. No, ale wygląda, znaczy jak to się mówi, na oko zdrowy, prawda?
Młody duchem.
Młody duchem, tak. No, chociaż wczoraj trudno było cokolwiek wnioskować tylko tak z wizualizacji, ponieważ no, był bardzo spięty, prawda? I widać było, że trochę zagubiony, jako pier- pierwszy raz na tej lodży jako y, papież. Niemniej mnie uderzyło w tym pierwszym jego wystąpieniu takie odniesienie bardzo pokorne. Zresztą to się potwierdza w tych różnych relacjach, szczególnie z Buenos Aires, w ogóle z Argentyny. No, wypowiadają się y, różni księża, biskupi, którzy go znają i to by potwierdzało jednak.
Proszę księdza, jak mamy mówić do papieża? Papież Franciszek czy papież Franciszek pierwszy?
Ja myślę, że nie, nie ma obowiązku wymieniania tutaj numeracji, ponieważ on nie, nie było jeszcze w historii Kościoła papieża Franciszka, więc jak powiemy papież Franciszek, to wiadomo już, o kogo chodzi.
Papież Franciszek jeszcze nie powiedział, dlaczego zdecydował się na to imię, czy chodzi o świętego Franciszka z Asyżu, czy świętego Franciszka Ksawerego Jezuita.
Tak, czy ewentualnie jeszcze świętego Franciszka Salezego, Bo świętych o imieniu Franciszek no, było w historii Kościoła wniesionych na ołtarzu wielu. Niemniej prawdopodobnie kardynał Dylan ze Stanów Zjednoczonych już objaśnił to, że jednak chodzi o świętego Franciszka z Asyżu.
E, proszę księdza, święty Franciszek z Asyżu, modląc się pod, przed ukrzyżowanym Chrystusem, usłyszał jego słowa: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół, ponieważ popada w ruinę. Możemy też te słowa trawestować do dzisiaj?
No te słowa można by, można by, tak. One są bardzo aktualne, dlatego że Kościół w dwudziestym pierwszym wieku stanął przed bardzo wieloma i to niezwykle poważnymi wyzwaniami. I dlatego może też, żeby odciąć tę mentalność europejską od sytuacji kryzysowej, szczególnie Kościoła w Europie, może tym się kierowali kardynałowie, wybierając yy, papieżem kardynała pochodzącego z Ameryki Łacińskiej, z Ameryki Południowej, która bardzo dynamicznie pod względem religijnym się rozwija, gdzie, musimy pamiętać, żyje ponad czterdzieści procent katolików. Więc w Europie dwadzieścia procent. I w Europie, jak my nie zauważamy tego w Polsce, bynajmniej, ale też wywiad w tygodniku Idziemy, którego udzielił nasz arcybiskup Jędraszewski, mówi, stwierdza, że w Łodzi na niedzielną mszę świętą przychodzi zaledwie dziesięć procent katolików. No to jest, no, <clears throat> to chyba w różnych kościołach jest różnie.
A u nas w Zgierzu?
Ja mogę po- powiedzieć tu z praktyki tego kościoła farnego świętej Katarzyny, że u nas nie zauważa się spadku frekwencji. Przeciwnie, na niektórych mszach świętych jest prawie pełny kościół. Na przykład o jedenastej trzydzieści to jest ta msza święta dla dzieci. Tak samo nie zauważamy kryzysu na przykład spowiedzi, bo wciąż są chętni do spowiedzi. Natomiast według liczenia, które zawsze jest raz w roku, to jest tak do około dwadzieścia siedem do trzydziestu procent uczestniczy we mszach świętych niedzielnych. Natomiast jeżeli chodzi o odwiedziny kolędowe, no to przyjmuje olbrzymia większość, ponad osiemdziesiąt procent. Więc to by znaczyło, że to nieuczestniczenie we mszach niedzielnych to nie jest jakiś kryzys czy dystansowanie się od Kościoła, tylko brak czasu, wygodnictwo, <laughs> inne rzeczy o tym decydują. I poza tym, bo przecież tu jestem już trzy lata, stwierdzam, że ludzie są bardzo życzliwi księdzu, gdziekolwiek się spotka czy coś. I zresztą ja staram się wprowadzić taką atmosferę bezpośrednią i dlatego ten papież pod tym względem by mi bardzo odpowiadał.
Proszę księdza, mówił ksiądz o kryzysie w Europie. Jaki to jest kryzys wartości?
Tak. No właśnie, kryzys wartości, jak pani y, powiedziała, jednak zderzenie obecnej kultury z tym, co mówi Ewangelia. I wyzwaniem dla Kościoła są takie problemy jak chociażby małżeństwa niesakramentalne, prawda? Teraz ta dyskusja na temat tak zwanych małżeństw jednopłciowych, prawda? To jest bardzo poważna rzecz. No poza tym yy, kryzys władzy, autorytetu, prawda?
Dużo mówi się o kurii.
Kurii rzymskiej, prawda? No ale to, to jest problem bardziej złożony. To jest instytucja, która ma służyć papieżowi. Natomiast decyduje o wszystkim papież, nie kuria. Natomiast może być tak, jak papież jest zbyt słaby, prawda, zbyt mało zdecydowany, to wtedy rządzi po prostu kuria.
No tak się mówi o Benedykcie szesnastym.
No nie tylko. Trzeba tu szczerze powiedzieć, że przez te dwadzieścia kilka lat pontyfikatu Jan Paweł drugi też nie zrobił niczego dla uporządkowania kurii rzymskiej, dla jakichś rewolucyjnych zmian. A Benedykt szesnasty, będąc już człowiekiem w tak mocno podeszłym wieku, no nie był w stanie tego zrobić, prawda? Chociaż zdawał sobie sprawę z tego i niejednokrotnie aluzje najróżnorodniejsze dawał. Jak jest rzeczywiście w tej kurii rzymskiej, no to trzeba by tam być, żeby do, dokładnie wiedzieć. Tak samo ten raport wycieku, o wycieku dokumentów, te sprawy w Banku Watykańskim, to wszystko no, jest dla nas tajemnicą. My się domyślamy jedynie, ale jak jest naprawdę, to nie wiemy.
Problem pedofilii też w Kościele.
A no problem pedofilii, tak, to co zostało bardzo nagłośnione przez media, prawda? Bo i to jest może o tyle dobry znak, że wszyscy wymagają od księży, od biskupów, żeby byli transparentni, żeby byli naprawdę ludźmi, których można naśladować. A tymczasem księża, zakonne siostry, biskupi to są też ludzie, którzy mają swoje słabości.
Ale nie możemy ich za to rozgrzeszać.
Nie, nie tylko nie można ich rozgrzeszać, ale trzeba Kościół z tego oczyścić.
Chociaż jak się mówi, to dotyczy mniej więcej półtora do dwóch procentów procenta księży, czy tam w ogóle osób duchownych, to jednak absolutnie trzeba to zdecydowanie piętnować i zrobić wszystko, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, prawda? Bo jakaś te komisje, które są powołane, one mają pokazać korzenie czegoś takiego, bo jak niektórzy łączą to z celibatem, to też chyba nie jest do końca prawdą, ponieważ najwięcej pedofilii jest w rodzinach.
Proszę księdza, papież Franciszek to człowiek wyjątkowo skromny, w nauce Kościoła konserwatysta. Kardynalskie godności otrzymał z rąk Jana Pawła drugiego. Jest też przeciwnikiem homoseksualistów, przeciwnik adopcji dzieci przez pary homoseksualne i przeciwnik też wykluczenia biednych.
Tak.
Czy to jest papież też otwarty na dialog z islamem? Myśli ksiądz, że dojdzie do takiego dialogu?
Ja myślę, że tak. Przede wszystkim nie można tu uogólniać, bo czasem y, zupełnie inną postawę zajmuje kardynał, a inną później ten sam kardynał jako papież. Więc o ile się orientuję, to y, był to y, biskup, no prymas Argentyny, który rzeczywiście był przeciwko małżeństwom, ale podkreślał godność każdej osoby. Czyli zarówno ten, kto identyfikuje się jako homoseksualista, kobieta czy mężczyzna, ma pełne prawa. I jeżeli chodzi, to trzeba by rozróżnić małżeństwo, czyli instytucja jako taka, a związek. Bo jeżeli żyje dwóch mężczyzn ze sobą, czy dwie kobiety, to my nie możemy im tego zabronić. To jest ich sprawa, prawda? I możemy jedynie później przy konfesjonale ustalać, czy to jest grzech, czy nie. Czy, bo sam problem jednak do tej pory był, że wszelkie współżycie osób w tej samej płci jest czymś, mówiliśmy, nienormalnym, patologicznym, tak jak pedofilia, prawda? Chociaż trzeba pamiętać, że na przykład w pewnym okresie historii, w starożytności pedofilia uchodziła za coś normalnego, na paralelne związki jak z kobietami, prawda?
E, proszę księdza, e, czy katolicy oczekują zmian w Kościele? Proszę zwrócić uwagę, że wczoraj na placu Świętego Piotra w Rzymie były tłumy. Takich tłumów nie było podczas poprzedniego konklawe. E, czy może czekają na właśnie na zdjęcie tego celibatu, na decyzję w sprawie in vitro, na decyzję w sprawie antykoncepcji?
Tak. Ja myślę, że tam na placu Świętego Piotra byli nie tylko katolicy, yy, dlatego że i to jest charakterystyczne, że rezygnacja z urzędu papieża Benedykta szesnastego W całym świecie wywołała duże zainteresowanie, nawet wielkie zainteresowanie Kościołem. Najlepszy dowód, że mówią o tym wszystkie media, prawda? Więc to jest pozytywny wydźwięk i świadectwo tego, że chociaż Kościół się krytykuje, ale od Kościoła się bardzo wiele oczekuje. I to jest bardzo dobre, prawda? To nas powinno mobilizować. Ale te wyzwania, jakie stoją przed Kościołem, są dosyć różne w różnych rejonach świata. Na przykład Ameryka Południowa, weźmy. Jest bardzo duży kryzys powołań. Jest mało księży. Nawet z Polski. I nie tylko misjonarze, nawet z, z diecezji łódzkiej jeden ksiądz przez kilka lat pracował w Buenos Aires w Argentynie. Dlaczego jest ta mała ilość księży? No niektórzy uważają, że właśnie z tego powodu, że jest celibat. Natomiast pobudliwość seksualna, czy potrzeby seksualne południowców, latynosów, no są przynajmniej dziesięciokrotnie większe niż nas tutaj w tym strefie zimnego klimatu. To można to, psychologia to określa na podstawie ilości stosunków małżeńskich, prawda? Więc są ze strony różnych teologów tego rodzaju propozycje, żeby tę reformę zróżnicować w zależności od potrzeb danego kontynentu czy danego regionu. Że nie wszędzie trzeba by ten celibat znosić, ale na przykład dopuścić do kapłaństwa żonatych mężczyzn, prawda? I wtedy bylibyśmy dosyć blisko tej praktyki w Kościele prawosławnym.
Myśli ksiądz, że to będzie dobry pontyfikat?
Ja mam nadzieję, zawsze mówimy, że to Duch Święty wszystkim kieruje, że ten pontyfikat może doprowadzi do może zrezygnowania z takiej fasadowości Kościoła, że jednak u nas jest bardzo dużo pompy, dużo tytułomanii, prawda, ekscelencja, eminencja, świątobliwość i tak dalej, że jednak biskupi będą żyli prosto. No, no najlepszy dowód jako prymas yy, Argentyny, właśnie papież Franciszek zrezygnował z mieszkania w pałacu.
I jeździł autobusem.
Jeździł autobusem, rowerem, tramwajem, a zamieszkał normalnie dwa pokoje z kuchnią przy kurii. No więc to jest bardzo znaczący sygnał. Ja myślę, że ponieważ jednak biskupi są pod wielkim wpływem bezpośrednim Ojca Świętego, że u nas stopniowo właśnie ten taki archaiczny styl zachowania się biskupów, to całowanie w rękę, limuzyna, pałac, niedostępność często biskupa dla normalnego księdza, tak zwane audiencje jak do króla, że to może stopniowo ulegnie zmianie na taki styl ewangelicznej prostoty, którą właśnie wydaje się prezentować obecny papież. Bo przecież święty Franciszek też, jego cały ruch zakonny był protestem przeciwko temu samemu, co było w trzynastym wieku. Czyli to była niejako rewolucja, że w przeciwstawieniu do bogactwa, do luksusu, do takiego stylu życia monarchicznego, to była prostota. Skrajne ubóstwo, nawet ten habit, sznur, to wszystko. Wędrowni kaznodzieje, którzy żywili się tam, co im kto dał, prawda? No to, to by było coś takie zna- bardzo znaczącego i po prostu yy, wyzwanie dla współczesnego Kościoła na całym świecie.
Co ksiądz sądzi o przepowiedniach Malachiasza, według których ostatni papież powinien zostać człowiek czarnoskóry lub Włoch? Bergoglio nie pochodzi z Włoch, ale jest jezuitą, a przecież jezuitów nazywa się czarnymi papieżami.
Nie, nie jezuitów, tylko głównego przełożonego jezuitów, czyli generała, bo główny przełożony zakonu nazywa się generałem. Otóż generała jezuitów określano mianem czarnego papieża z tego względu, że Towarzystwo Jezusowe, czyli jezuici, zawsze byli najbliżej papieża i ad nutum sanctae sedis, czyli do dyspozycji na każde skinienie byli gotowi wyle- wykonywać polecenia papieża. Także jezuitom jeszcze nigdy nie było jeszcze papieża jezuity, ale myślę, że tych proroctw, przepowiedni Malachiasza nie można brać na poważnie, prawda? To nie jest proroctwo.
Czyli końca świata nie będzie.
Nie, to przecież wiadomo, że o końcu świata nikt nie będzie wiedział, jak Biblia wyraźnie mówi, że nawet aniołowie w niebie. Nie. Także jeszcze mamy przed sobą miliony lat, możemy być spokojni.
Kiedy śledziliśmy w telewizji konklawę, pokazywano też mewę, która usiadła na kominie, z którego miał się wydobywać dym. Mówiono też w telewizji, że mewa zaatakowała gołębia, który którego wypuścił Benedykt szesnasty, jak został wybrany papieżem.
Tak, no może jakieś takie zdarzenia przypadkowe, chociaż yy, na przykład przez sny też Pan Bóg do człowieka mówi. Przemówił przez oślicę Balaama, więc co by miało to znaczyć? Yy, to nie wiem.
Ale to Duch Święty wszystkim rządzi, tak powiedział ksiądz.
No tak, tak. Tak więc ja tego rodzaju zbieżności jakieś nazwałbym przypadkami. Przypadkami. No jednak na razie widać, że te odniesienia wybranego papieża Franciszka do Benedykta szesnastego są bardzo przyjacielskie.
Bo i zaraz na placu Świętego Piotra przypomniał o nim, wezwał do modlitwy, zaraz zatelefonował po wyborze do Benedykta. To jest bardzo sympatyczne.
A jeżeli papież mówi, módlcie się za mnie i za Rzym i a, chyli głowę przed ludem, to też
To jest też bardzo piękna rzecz. Mianowicie na to wielu zwraca uwagę, że jest to papież modlitwy. Prosi o modlitwę za siebie i pochyla się pokornie przed wszystkimi, czyli to jest gest właśnie pokory, uszanowania i myślę, że takim będzie według tego. Poza tym trzeba pamiętać, że Ameryka Południowa ma problemy z biedą. I to jest papież, który na pewno będzie wrażliwy na biedę, nie tylko w sensie materialnym, ale na te wszystkie ludzkie problemy, które są nieszczęściami. Do takich należy na pewno przeżywanie no, jako bólu przez małżeństwa cywilne, które nie mogą być sakramentalne, tego, że nie przystępują do Komunii Świętej, prawda? I to wszystko, co dzisiaj jest takim wyzwaniem dla Kościoła, otwarcie na ludzi, mówimy obecnie ludzi z obrzeża, czyli oni nie, nie należą do Kościoła ściśle, ale są poza Kościołem, niewykluczone, że życzliwi Kościołowi, że papież się przed... Kościół, mówi się już teraz Kościół Franciszka, papieża Franciszka, że nie będzie się zamykał ani przed ekumenizmem, czyli przed innymi wyznaniami chrześcijańskimi, ani przed dialogiem międzyreligijnym, bo religia to już jest islam, buddyzm, prawda? Że będzie to papież otwarty na inne religie, tak jak to zresztą ma miejsce w Ameryce Łacińskiej, bo każdy z nas zauważa, że w Europie dochodzi do bardzo silnej konfrontacji między islamem a chrześcijaństwem.
bardzo dziękuję księdzu za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Ksiądz Mirosław Strożka był dziś moim i Państwa gościem. Dziękuję.